Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z hitami wyprawkowymi. Też taki filmik nagrywałam po urodzeniu Nadii. Teraz mam kilka nowości, więc zapraszam Was do oglądania. Mam tutaj taką małą ściągę, także nie przedłużając, zaczynam. Pierwszy produkt to będzie termometr bezdotykowy marki Neno. Bardzo podoba mi się design, jest prosty, czarny, bardzo elegancki. Marka Neno jest nową marką na rynku, mają w swoim asortymencie kilka też innych produktów, m.in. laktatory, butelki, odciągacze do nosa i inne. Zostawię Wam link w opisie. Bardzo fajna sprawa. Krótko przytrzymujemy. Ostatnia tutaj zmierzona moja temperatura mi się pokazała. Przykładamy w niewielkiej odległości do czoła. I słuchajcie, nie mam gorączki. 36,6. I musimy teraz dłużej przytrzymać, żeby termometr wyłączyć. Fajna sprawa, na pewno każdej mamie się przyda i to też do mierzenia dzieciaczków i dorosłych, do mierzenia gorączki. Naprawdę fajny termometr i podoba mi się, tak jak mówię, design jest prosty, a nie tak jak te inne, jakieś takie kolorowe. Chciałam prosty, klasyczny. Bardzo ładny jest ten termometr i zostawię Wam link w opisie. Kolejna rzecz to są kompresy Multimam. To jest po prostu moje odkrycie. Kompresy na bolące brodawki. W szpitalu miałam takie, wiecie, no, pokrwawione, tak, te sutki, więc położna przyniosła mi takie próbeczki, które dostała od przedstawicieli po prostu tych kompresów. Użyłam i byłam zachwycona, więc stwierdziłam, że muszę je koniecznie zamówić. Używałam też maści różnych, ale to nie pomaga, tak? A ten kompres, on wygląda o coś takiego. Wyciągamy go i jest nasączony takim jakby żelem. Nakładamy sobie na sutka na godzinę, dwie i po prostu ulga jest niesamowita. I on tak jakby przyspiesza regenerację w ogóle, więc możemy potem swobodnie karmić. No to jest coś cudownego. Polecam Wam. Wiem, że też ta marka ma maści do sutków. Nie kupowałam, bo te kompresy u mnie sprawdziły się cudownie. I takie opakowanie kosztuje chyba około 30 zł, ale naprawdę bardzo Wam polecam. To u mnie się super sprawdziło. Kolejna rzecz to są takie osłonki na piersi. Osłonki na piersi, takie silikonowe. I to i przy Nadii, i właśnie przy Natanie sprawdza mi się cudownie. Dla wszystkich tych, którzy mają płaskie brodawki, gdzie dziecko ma problem ze złapaniem. I w ogóle jak macie poranione, to na pewno też łatwiej jest przez to karmić niż bezpośrednio. Polecam Wam, ja mam akurat Scanpol Babies, kupujcie rozmiar S.
Dla dzieciaczków. Niewielki koszt, są takie dwie osłonki w komplecie. Też jak będziecie chciały, to podlinkuję Wam w opisie to, z jakiej marki tylko chcecie, kilka marek to ma, ale to jest gadżet, naprawdę uratował mi karmienie, bez tego ani rusz. Miś Szumiś. Miś Szumiś i pokazywałam Wam przy Nadii misia Szumisia i my mamy akurat przy małym tego whisbeara. Akurat mały śpi, więc ma go przy sobie, nie będę Wam przynosić, ale wstawię Wam tutaj gdzieś zdjęcie. Kolejna rzecz to wózek Quinny Mood, który mamy. No jest rewelacyjny, bardzo lekko się go prowadzi, bardzo podoba mi się ten nowoczesny design, także też gdzieś tam wrzucę Wam zdjęcie, no bo jest duży gabarytowo, nie będę go specjalnie do pokoju przynosić, żeby Wam go pokazać, ale na pewno na zdjęciach na Instagramie już go widzieliście. Także mamy ten wózek dwa w jednym, gondolę i spacerówkę i osobno mamy nosidełko Maxi Cosi, które pasuje do tego wózka idealnie. Także ten wózek też Wam mogę polecić. No nie używam go długo, zobaczymy jak będzie przy dalszym użytkowaniu, ale jak na razie, jeżeli chodzi o gondolę, jesteśmy zadowoleni. Kolejna rzecz to pieluchy muślinowe. Bardzo delikatne, takie milutkie w dotyku. Tych tetrowych też mam troszkę, ale one bardziej służą mi do tego, jak uleję, żeby go wytrzeć, a żeby położyć, przykryć, to właśnie te pieluszki muślinowe. Zamówiłam tego sporo i tych tetrowych, i muślinowych, i flanelowych. Bardzo dużo tego u nas schodzi. Ciągle piorę, prasuję i są cały czas w użytku, ale te są naprawdę mięciutkie. Ja zamówiłam na Allegro 3 sztuki bodajże za 25 zł, a są dużo fajniejsze niż te tetrowe w dotyku. Bardzo Wam polecam, jest dużo wzorów, różne marki, co kto woli, co się komu podoba. Ja zamówiłam akurat na Allegro, ale wiele stron też posiada takie pieluszki. Kolejna rzecz to poduszka Clean. Poduszka Clean, czyli tutaj akurat ja sobie obcięłam, żeby mi do kosza Mojżesza ładnie pasowała, ale to jest taka mniejsza wersja do gondoli, właśnie do kołyski. Mamy też tą taką dużą, większą wersję do łóżeczka, ale Wam przyniosłam tą i to chodzi o to, żeby był delikatny taki spad, jak dziecko na przykład ulewa lub jak ma katar, jest chore, lub po prostu, żeby na tym cały czas leżało, mniejsze prawdopodobieństwo, że się zakrztusi. Bardzo Wam polecam tą poduszkę Clean do użytku, tam 20 zł chyba to kosztuje. Są różne pokrowce na nią, ja mam zwykłą taką białą, ale to jest super sprawa i polecam każdemu, żeby zamówić. To jest jak dla mnie gadżet niezbędny. Jak Nadia miała katar, to to uratowało nam sen.
bo jak spała na płaskim, to ciągle tylko się krztusiła, bo jej to ściekało. Wiadomo, że jej odciągaliśmy katarkiem do odkurzacza, ale to też ułatwia sprawę. Kolejna rzecz to śpiochy pajace i chodzi mi o to, o takie właśnie rozpinane przez całość na napy albo na zamek. To jest po prostu rewelacja. Wkładamy, zapinamy na zamek i już jest dziecko ubrane. I w tych pierwszych miesiącach, szczególnie w pierwszym, drugim miesiącu, jak te młode mamy, które mają pierwsze dzieciątko, boją się zakładać wszystko przez głowę, to to jest rozwiązanie numer 1. My mamy akurat te z Cartersa, ale Next ma, H&M ma takie i w Smyku, i w Pepco znajdziecie, także wszystkie te na napy bądź na zamek. Na zamek Wam bardzo polecam, bo to jest szybka sprawa, nie musimy się bawić z zapinaniem, odpinaniem, szczególnie w nocy, kiedy jesteśmy zaspane, chcemy zmienić pieluszkę, a tutaj zameczek raz, dwa, pięć i już dziecko mamy ubrane. Także pajacyki, śpioszki wszelkiego rodzaju Wam bardzo polecam. Smoczki, butelki, żeby sobie kupić. My mamy akurat avent, bo nie wiadomo, jak z tym karmieniem będzie. Mamy avent z tym smoczkiem antykolkowym, też nie przynosiłam, no bo wydaje mi się, że każdemu to jest dobrze znane. I smoczki, my mamy akurat tutaj Bibsa i też mam Lovi. Wypluwa bardzo często, nie lubi, ale jak na przykład wracamy od lekarza czy skądś, gdzie nie mam możliwości nakarmienia go piersią, wkładam mu na dosłownie 5 minut ten smoczek i zawsze to dziecko troszeczkę się uspokoi. Wiem, że są zwolennicy i przeciwnicy smoczków, niech każdy robi jak uważa. Takie jest moje zdanie. I ostatnia rzecz to mata do zabawy. Wiadomo, maty edukacyjne, rewelacyjna sprawa z tymi pałonkami, z zabaweczkami, dziecko się interesuje i super, ale też chodzi mi w tej chwili o tą matę, którą mamy z Ajababy. Podlinkuję Wam w opisie. Wielokrotnie wrzucałam zdjęcie na Instagram. Ja ją kupiłam kiedyś na promocji, a potem dowiedziałam się, że sklep prowadzi moja koleżanka z gimnazjalnych lat, także jeżeli Ola to oglądasz, to serdecznie Cię pozdrawiam. Bardzo fajnie nam się sprawdza ta mata. Wrzucę Wam tutaj zdjęcie, bo ona też jest duża gabarytowo, więc nie będę jej przynosić. Pewnie Nadia się na niej w tej chwili bawi. Nadia się na niej bawi, układa puzelki, klocki, mały na niej leży. Można ją na różny sposób użyć, bo można z niej zrobić taką pufkę jakby do siedzenia. Można ją rozłożyć jako matę i też można ją tak fajnie ułożyć jako taki fotel. Więc ma wiele funkcji ta mata i jestem z niej naprawdę bardzo, bardzo zadowolona. Także tyle. Mam nadzieję, że filmik Wam się podoba.
że Wam się przydał. Jeżeli macie jeszcze jakieś fajne takie gadżety wyprawkowe, które się u Was sprawdziły, takie Wasze must have hity, to oczywiście dajcie znać w opisie, może innym mamom się to przyda. Jeżeli podobał Wam się filmik, to subskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę. Żegnam się z Wami, buziaczki, pa pa!